Po naszej przerwie obiadowej. Jak Państwo wiecie, jesteśmy troszeczkę w niedoczasie, ale myślę, że wszystko idzie mimo to miło. Proszę Państwa, bardzo serdecznie chciałem obecnie przywitać marszałka województwa lubuskiego, panią Elżbietę Polak w naszym spotkaniu. Pani marszałkini wspierała nasze działania, nasze inicjatywy przy organizacji tej debaty i Parku Miłości. Na pewno pani marszałkini powie wiele tutaj kwestii, które są dla naszego województwa ważne. I niestety przyjechała na chwilę, miała być na wykładzie profesora Wiśniewskiego, ale przedłużyła się nasza konferencja, w związku z tym może teraz być tylko na początku tej naszej sesji. Natomiast chcę powiedzieć, że bardzo dużo mówi się o tym, że województwo lubuskie jest warte Zachodu. Województwo lubuskie jest warte Zachodu i że... Czy ja mogę prosić o spokój? Że województwo lubuskie jest warte Zachodu i my czynimy staranie poprzez podejmowanie pewnych takich naszych inicjatyw, żeby również pani marszałkini w projektach działań i promocji województwa lubuskiego również uwzględniła to, że nasze województwo to jest województwo związane wino, miłość i seks. To myślę byłoby bardzo piękne połączenie z tym, co również jest promowane w ramach winnego szlaku naszego województwa. Bardzo proszę, pani marszałek, o zabranie głosu.
Bardzo dziękuję. Nie będę się chować za tym <clears throat> posągiem, bo jestem jedynym marszałkiem, który chodzi w spódnicy i może dlatego uległam najbardziej seksownemu profesorowi. I przyciągnął mnie tutaj z takim zaproszeniem, że wiesz, Ela, zrobimy sobie zdjęcie na takiej ławeczce miłości. Jeszcze nie wiem, gdzie ta ławeczka, ale obiecałeś. Drodzy goście, nie mogłam sobie odmówić tej przyjemności, no bo przecież wszyscy jesteśmy spragnieni miłości. Żeby tutaj przyjechać do Państwa i pozdrowić bardzo serdecznie, powitać w regionie lubuskim, najbardziej fantastycznym regionie, regionie, który jest najbardziej otwarty i najbardziej tolerancyjny w Polsce. I my to mamy na piśmie potwierdzone. Były takie badania i tak jest.
I ta miłość, również promocja Parku Miłości bardzo mocno wpisuje się w naszą strategię, w nasze festiwale Woodstock, w naszą różnorodność, czyli wino, miłość, tak? Wszystkie pozytywne emocje. Proszę Państwa, dzisiaj gościmy wielu gości z naszych regionów partnerskich w Gorzowie Wielkopolskim. Mamy Dni Województwa, więc za chwilę mam tam obowiązki i muszę pojechać. I przyjechała też delegacja, z którą jeszcze nie mamy podpisanej umowy, z Chicago, ze Stanów Zjednoczonych. Ja tam byłam niedawno i Zbyszek mnie namówił, powiedz, jak będziesz promować region lubuski, że to właśnie w regionie lubuskim mieszkańcy są najbardziej zadowoleni ze swojego życia seksualnego. No i ja tak powiedziałam. No i przyjechali sprawdzić. Także bardzo się cieszę, że Państwo tutaj jesteście. Ja za chwilę wracam, mamy mecz, prawdziwe derby lubuskie, Zielona Góra Gorzów, więc muszę tam może parę czerwonych kartek wręczyć. I zazdroszczę, że nie mogę zostać z Wami, bo naprawdę temat jest fantastyczny. Gratuluję Zbyszkowi i dziękuję Państwu za przybycie. I mam specjalny prezent dla córki pani Wisłockiej, żeby pani do nas wracała. Tak jak powiedziałam, poświadczam, region winem płynący, region miłości i prawdziwe lubuskie wino, którym się wszędzie chwalimy.
Dziękuję bardzo.
Tobie również. Pozdrawiam serdecznie.
Mamy upominki także dla
Również dla pana profesora, bo będzie wiedział najlepiej, komu przekazać. Dziękuję Państwu.
Ja tylko słowo podziękowania pod adresem pani marszałek. Państwo znacie sztukę kochania, ale tą w wersji papierowej. My mamy troszeczkę inną do zjedzenia. Z małą niespodzianką w środku. Sztuka kochania piernikowa z pięknym logo parku Lubniewice, miejsce, które pokochasz, pani marszałek. To pierwsza tego typu, pierwszego typu wyrób trafia na pani ręce. Bardzo dziękuję za wspieranie tej naszej wspólnej inicjatywy.
No, dziękuję bardzo. Czyli dosłownie region lubuski smakuje nie tylko winem, miodem, ale i miłością.
Tak jest.
Tak, przypomnę sobie, jak to jest.
Kontynuować po.
Proszę Państwa, teraz będziemy przechodzili do części naszego wykładu. Wykładu, który wygłosi pan profesor Janusz Wiśniewski. Wykładu zatytułowanego Czy miłość to tylko neuropeptyd? Ja myślę, że w tych naszych wcześniejszych wypowiedziach o Lubniewicach i o Michalinie Wisłockiej właśnie było dużo związanego akcentu z chemią miłości. Często się mówi o sercu, często się mówi o tym, że zadziałała chemia, czy w ogóle chemia zadziałała. I dlatego też zaprosiłem na nasze dzisiejsze spotkanie Janusza Wiśniewskiego i nie po raz pierwszy uczestniczy w naszej debacie. Janusz Wiśniewski jest doktorem informatyki, jest doktorem habilitowanym chemii. Wszyscy Państwo wiecie także, że jest pisarzem, nie muszę wymieniać tytułów jego książek. Jeżeli mówimy o tym, że Michalina Wisłocka w Polsce wydała Sztukę kochania w 7 milionach egzemplarzy, to myślę, że Janusz Wiśniewski jest tym autorem polskim, który także nakłady swoich książek ma w milionowych nakładach właśnie. Chcę także Państwu powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że Janusz Wiśniewski w tej chwili jest największym ambasadorem kultury polskiej w Rosji właśnie poprzez swoją działalność pisarską. Bardzo proszę.